Mianowanie nowego arcybiskupa, metropolity wrocławskiego Józefa Kupnego, zbiegło się z rozpoczęciem zdjęć do filmu biograficznego o jego eminencji księdzu kardynale Henryku Gulbinowiczu. Dlatego też kardynałowi na lotnisku towarzyszyła kamera. Te ujęcia znajdą się w filmie, którego współproducentem jest TVP Wrocław. To właśnie nasza telewizja ma największe archiwa dokumentujące istotne momenty z życia kardynała Henryka Gulbinowicza.
Człowiek, który położył ogromne zasługi dla demokracji, dla upadku komunizmu, dla tego, jak wygląda Dolny Śląsk i jak wygląda Polska.
Ciągle mnie męczą rozmaitymi wspomnieniami z dzieciństwa, następnie z okresu II wojny światowej. No, co stara głowa, która ma już 90 lat, pamięta, to potrafię się tym podzielić.
Ksiądz kardynał Gulbinowicz jest doktorem honoris causa czterech wrocławskich uczelni, honorowym obywatelem Dolnego Śląska i autorem licznych prac teologicznych. Twórcy obiecują, że film dokumentalny o jego życiu będzie gotowy jesienią. Wrocław, Magdalena Bober.